Siemaneczko wszystkim, z tej strony pan tutaj, witam w pierwszym odcinku G T A Online. Tak, to jest chyba pierwszy odcinek, w sumie tak sobie pomyślałem na początku, kiedy to mówiłem. Chwila, to jest pierwszy odcinek? No tak, to jest pierwszy odcinek z G T A Online. No i pierwszą rzeczą, którą was na pewno będzie zastanawiało, co on ma na sobie, co ja mam na sobie, co pan tutaj na sobie ma. No więc dzisiejszy odcinek oczywiście, jak widzicie po tytule, ma na zamiarze pokazać wam nowy update, update z lowriderami, słuchajcie, właśnie z takimi autami, jak wam teraz w tej chwili pokazuję mojego, moje, moje albańskie auto, ponieważ nazywa się Albany coś tam, coś tam. No ale dobra, mniejsza z tym, słuchajcie. W sumie nawet nie przypomina mi żadnego typowego auta, no nie wiem, może jakiś Pontiac, może coś, no, no ale dobra, tym się nie przejmujmy. Nie jest jakieś piękne, no fajne auto całkiem. No więc był to update, całkiem duży update, yy, który zajmował tam z giga, no. No i opowiedzmy sobie na początku o nim lekko. Daje nam możliwość tuningu niektórych aut yy, na wersję lowrider, tak? Czyli właśnie taką, jak widzicie przede mną, mojego lowridera. I w sumie jeszcze dopowiem tak lekko, że no lowrider fajny i tak dalej i tak dalej, no wszystko spoko, tylko że strasznie drogo, drogi ten update, no że tak powiem. Dlatego, że żeby sobie zrobić w całości takiego lowridera, żeby sobie go przerobić, no to trzeba wydać na niego dwa miliony, także no to nie jest zbyt mało. Wydaje mi się, że za dwa miliony moglibyśmy sobie nawet kupić sto razy szybszy, sto razy ładniejszy samochód, no może nie sto razy ładniejszy, ale sto razy szybszy samochód sportowy. No więc przejdziemy sobie teraz do dealera, lekko sobie dopieścimy, może poskoczymy sobie na mieście z jakimiś ziomeczkami, bo normalnie o tej porze wożę się po mieście.
Normalnie o tej porze wożę się po mieście, normalnie o tej porze, raz lepiej, raz gorzej.
No więc ja się będę woził właśnie moim lowriderem, wsiadamy sobie do niego i wyjeżdżamy z garażu. Chociaż chwila, no tak, wyjeżdżamy. No i oczywiście jeszcze na samym początku powiem wam, że mi jest strasznie gorąco. <laughs> Strasznie mi jest gorąco w tej bandanie, w tym czy wszystkim, więc myślę, że jednak to z siebie zdejmę. No na chwilę początkowo chciałem wam pokazać po prostu taki outfit Grove Street. Słuchajcie, jestem Grove Street, ale już, już sobie pobyłem Grove Street, więc wydaje mi się, że po prostu no, szybko, nie szybko z siebie to zdejmę, no i możemy przejść do nagrywania. Fryzura, jaka powstała podczas zdejmowania tej czapki i w ogóle tego wszystkiego na mojej głowie, wyglądała mniej więcej jak stara szopa w, no nie wiem, na wsi. Chociaż no nie obrażając wsi, bo nawet czasami tam mają bardziej wypasione rzeczy niż ja w swoim domu. No i tak patrząc jeszcze na tego lowridera, no to widzicie, że jest dopieszczony, no tak całkiem fajnie wygląda, tak no Grove Streetowo troszkę chciałem zrobić taki styl właśnie bardziej Grove Street, yy, więc znaczy tak jak robiłem w G T A San Andreas kiedyś, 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 więc wydaje mi się, że wygląda to całkiem spoko. No i słuchajcie, tak jeszcze na początku, na sam początek powiem wam, że pojedziemy sobie do tunera, tego, który się nazywa konkretnie, jak zaraz powiem, Benny's Original Motorworks, czyli nowy tuner, który został dodany do G T A pięć właśnie, do G T A Online, bo nie sprawdzałem, czy jest na singlu, ale wydaje mi się, że to był update tylko do G T A Online, no bo tam już wcześniej były w normalnym G T A, znaczy w W normalnym G T A, no. To jest normalne G T A, tylko że w trybie fabularnym już tam były tunery, tylko nie można było robić takich rzeczy z samochodami. No i może jeszcze na samym początku taki mały, taka mała ciekawostka, no nie wiem. Spójrzcie sobie, co ja sobie teraz zrobię ze swoim Albany, no. Uwaga, lecimy. No skacz, dawaj, dawaj, dawaj. No trochę to mało rytmiczne, mm, ale możemy sobie go tutaj obniżać. Mam, nie mam dokupionego specjalnego zestawu, który by mi polepszał troszkę tą hydraulikę właśnie, ponieważ jest to zestaw hydrauliczny, no ale chwila, jakoś zaraz poskaczę, zaraz poskaczę, pomalutku, damy radę. Damy radę, poskaczemy, tyłem się skacze fajniej, to wiem, że tyłem się skacze fajniej. Tylko jakby mój tył teraz nie reaguje, nie wiem, coś mu się chyba nie podoba. Coś mu, coś mu chyba za mało powietrza wpływa do mojego tyłu. No nie wiem, bugów raczej tu nie ma jeszcze, więc wydaje mi się, że może to jest jakiś chwilowy błąd po prostu, który nic nie zmieni. Yy, ponieważ no latają, latają mi koła, lata mi wszystko, albo ja po prostu nie umiem tego używać, ale hydrauliczne zawieszenie prezentuje się w taki sposób. Chwilę, jak sobie obniżę przód, o to, no nie, w sumie nie. Mało lata mi ten tył i nie wiem, czy to jest moja wina, czy nie moja wina. No chyba, chyba nie moja wina, no skoro tak mało lata. Yy, przy tunerze widziałem, że no aż skakałem, więc może, no nie wiem, to jest chwilowe. O, chwila, to już przed chwilą było dobrze, było dobrze. No, no dobra, no widzimy, że możemy sobie poskakać, tak, no rytmicznie czy nierytmicznie. Możemy to porobić i możemy dokupić sobie nowe pompy, czy też nowe mm, rurki, nie rurki, filtry, które nam właśnie zapewnią mm, lepsze skakanie lowriderem. No i słuchajcie, jeszcze tak na początku powiem wam, że... Chwila, obniżyłem sobie go już? Jak to jest? Chwila, bo tak muszę sobie wyłączyć. O, teraz mogę jechać normalnie, bo miałem włączoną hydraulikę. Więc powiem wam też na początku, że na przykład ostatnio ktoś mnie tak bardzo zdenerwował, słuchajcie, i kiedy chciałem sobie wyjechać z tunera, no to fajnie, wyjechałem sobie wszystko, chyba mam nawet włączony tryb pasywny, to będziemy mogli sobie z kimś tam poskakać i nas nie zabiją. No ale wiecie, jeśli oczywiście kogoś znajdziemy. No ale tak sobie chciałem, wiecie, pojeździć i nagle patrzę, wszedłem sobie do misji, wychodzę z misji, a tu typek łopatą bije moje auto, no i ja... No co ja miałem zrobić? No, no bił łopatą moje auto, no i to tak, bił, to piękne auto bił łopatą. Spójrzmy sobie na, ta, nie, ja, ja wiem, on bił łopatą, no, no naprawdę i to jeszcze nie tak, że bił tak, że wiecie, tak ciup ciup, tylko tak walił, że aż miałem wgniecony tył i musiałem sobie wydać trzy tysiące praktycznie na re-, repair, no, na naprawę. Więc sprawdźmy jeszcze raz, czy da się skakać tym lowrider. O, tutaj jakoś przed chwilą ładniej to szło. O, patrzcie, no i to się samo robi, lol, ale fajnie. Pod tunerem jakoś lepiej skacze, tylko nie wiem dlaczego. O, widzicie, jakoś lepiej skacze, nie, nie rozumiem, to, to jest... W sumie to może ja coś źle robię i tyle, no ale...
O, teraz w ogóle wióry szły z podłogi. Ale wiem, że wczoraj sobie tak skakałem i kurde latał, to nie wiem, to ja coś źle robię i tyle, ja to wiem. Ja to wiem, że ja coś źle robię, bo... No bo on wtedy by tak nie skakał, no. Chyba że chwila, na bok sobie go lekko... Aha, patrzcie, jaki on jest w ogóle niski, no. W sumie mam rejestrację low and slow, więc no, no. Chwila, sobie na, na bok go weźmiemy. I teraz, no nie, no, no w sumie to nie wiem, dobra, wjedźmy sobie do Beniego, przeróbmy sobie go, bo, przeróbmy sobie go, tak, przeróbmy sobie go. W sumie nie mamy tu dużo do przerabiania, tylko sobie go lekko upiększę, dlatego że możemy nawet, no i dwa tysiące czterysta za naprawę. Możemy nawet zmieniać komorę silnikową. Wygląda on chwilowo tak, słuchajcie, no jest bardzo ładny według mnie, wszystko jest dopasowane, nie chciałem specjalnie tutaj nic przerabiać tak za bardzo. Mamy tabliczkę San Andreas, mamy rejestrację low and slow, jakąś tam specy-, specjalną nową. Mamy rury wydechowe zmienione, felgi zostawiłem takie jakie były, bo są przepiękne. Tu mamy nos na, na tym, na masce, taki wlot, yy, taki wlot powietrza, no taki niech sobie będzie. No i w sumie nic więcej takiego ulepszonego bardziej nie mam, oprócz środka, który też jest całkiem fajny. Spójrzcie sobie, no wygląda tak. Mamy też fajny głośnik, fajny zestaw głośników. No więc co, weźmy sobie na początku do tego silnika. Patrzcie, mamy blok silnika, który możemy sobie ulepszyć, tylko że no spójrzcie sobie właśnie na te ceny, słuchajcie, za yy, pomalowaną osłonę, którą oczywiście sobie teraz kupię, no bo, no bo sobie kupię. Dajemy pięćdziesiąt tysięcy, dajemy pięćdziesiąt tysięcy kasy zarobionej w grze dolarów za metalową, stalową czy jakąkolwiek osłonkę, która normalnie kosztowałaby nas tysiąc, nie no gdzie tysiąc za takie coś, no w życiu, no. Mamy osłony, tak? Dobrze, kupujemy sobie ją, nie wiem w ogóle czemu to zrobiłem, no ale kupiłem, tak, bo jest całkiem ładna. Gaźnika nie wiem czy będę zmieniał, bo jest fajny, taki okrągły, ale pięćdziesiąt tysięcy dajemy za osłonę, to jest masakra, ale spójrzcie sobie, nie, to, to jest drogo? Nie, to nie jest drogo, za filtr damy trzydzieści tysięcy, w sumie te trąbki są całkiem fajne, takie unikalne, nie? Mm, fajnie było jeszcze jakby z maski wystawały, ale to nic. A w ogóle patrzcie, że mamy nos na masce. A z tamtej strony, spójrzcie, mamy nos, w którym jest wlot powietrza. No tak, jest wlot powietrza, no ale tutaj tego wlotu jakoś nie ma, więc zapomnieli po prostu, że jednak znajdzie się ktoś, kto to znajdzie. <laughs> Ktoś się jednak domyśli, że dlaczego tutaj nie ma tego wlotu. Qwertiak wysyła mi wiadomość, czyli już wie, że nagrywam. Pozdrawiam cię, Qwertiak. No i w sumie, no nie wiem, czy będę kupował trąbki, no niech zostanie ten gaźnik, który jest. I ulepszeniem silnika najdroższej za trzydzieści trzy tysiące, to już nie będę nic kupował.
No więc w sumie co, no wydechy kosztowały mnie dosyć tanio i teraz spójrzcie sobie, jak to wszystko w ogóle jest drogie. No przydymione szyby pięć tysięcy, koła, rodzaje, no koły też nie są drogie. W bagażniku mamy za czterdzieści tysięcy kupiłem sobie swoje wypasione audio, no bo już mówię, że jak kupić to kupić. Skrzynia biegów kosztuje czterdzieści tysięcy, um, sprzedać może mogę auto za czterysta, czyli tego nie zrobię. Dach kupiłem sobie fabryczny, taki większy, żeby mieć to malowanie na dachu, ponieważ ładnie to wygląda. Yy, właśnie tutaj są te dachy jeszcze nie, ale one, ich nie mam odblokowanych, ale one są całkiem ładne. Co do lakieru, to tutaj mamy poblokowane i w ogóle chromowany kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, no ale to mniejsza z tym. Tablice, no i właśnie tutaj e, nie miałem większego problemu, ponieważ no, nie, co prawda no, mocowanie tablicy kosztowało siedem tysięcy, ale no dobra, no już wydałem, tak? E, możemy sobie z przodu też tabliczkę właśnie dodać taką, która w sumie nic nie zmienia i, i nawet jest bardzo niepotrzebna, no bo po co mi taka tabliczka, ładniejszy jest bez niej. No ale możemy wydać dwadzieścia tysięcy na niepotrzebne coś z przodu, też z jakimiś grupami, znaczy z drużynami i tak dalej. Nie, nie, nie jest to potrzebne, naprawdę, naprawdę nie. Możemy sobie nadajniki pełne pokrycie, czyli mamy zabezpieczenie, znaczy ubezpieczenie na auto wykupione. Oznaczenie, no i właśnie tutaj sobie yy, kupiłem to malowanie, które jest całkiem naprawdę fajne, no bardzo pasuje, ale spójrzcie sobie, co jeszcze mamy. Mamy złote pasy, które bardzo również pasują, są grubsze, są fajne, no są fajne. Mamy staromodne muszle, czyli... Hmm. Co to jest? No to są takie tribale w sumie z boku, pasujące do linii nadwozia. Mamy ciemny, klasyczny obrys, który jest ciemnym, klasycznym obrysem. Tak. Mamy złoty klasyczny obrys, czyli pasujący do czarnego kolor, no taki całkiem fajny, no nie? Do niebieskiego też trochę. Dalej mamy geometryczną zieleń, no i to jest malowanie, które też jest całkiem fajne, na którym się zastanawiałem, ale wtedy moje auto nabrałoby trochę inny styl, a tego nie chciałem, także to jest malowanie podobne było w G T A San Andreas. I staromodne płomienie, czyli do Hot Roda mamy takie malowanie, ale oczywiście to nie są wszystkie, ponieważ różne auta mają różne modyfikacje, więc um, niech was nie zdziwi to, że kiedyś kupicie sobie jakiś samochód i wow, ale super winyl, dlaczego pan tutaj go nie pokazał? Debil, nie? Idiota. No, no słuchajcie, czasami takie rzeczy się dzieją. E, możemy sobie kupić światełka za siedem i pół tysiąca, ale ja nie mam ich odblokowanych. E, co do wnętrza, mamy zdobienia jakimiś tam figurkami, które no nie są nam zbytnio potrzebne. No całkiem fajna jest ta. Mm, co do wskaźników sobie kupiłem takie troszkę ładniejsze, lata trzydzieste, negatywne, żeby ładnie wyglądało. Znaczy możemy sobie cały personalizować cały środek we wnętrzu auta.
Możemy sobie go wykończyć skórą krokodyla, możemy sobie welurem, możemy kamuflażem, no w sumie możemy wszystko, możemy ten samochód pod siebie dostosować. Patrzę, czy to lusterko wsteczne działa, no tak średnio. No i kolor sobie możemy oczywiście tego wszystkiego wybrać, wykończenie. Ja sobie wziąłem wszystko takie kremowo-czerwone, ponieważ bardzo ładnie to wygląda. Mamy dźwignię zmiany biegów i słuchajcie, ja mam bilę, możemy mieć gałkę oczną, możemy mieć kostkę, możemy mieć... Jest Boga, no tak naprawdę, albo Illuminati. Yy, Error czterysta cztery. Możemy mieć granat, możemy mieć czacha dymi, czyli paląc, palącą czaszkę, możemy mieć dzień doberek, czyli palącą czaszkę z melonikiem. Wojaka, czyli palącą czaszkę z kaskiem. Króla Lira, czyli palącą czaszkę z koroną i klasyczny mikrofon, czyli taki mikrofon, wiecie, stary, co tam się używało, taki dubidupa, no wiecie, takie ludzie chodzili, tak się ruszali w ogóle. Możemy tłok, nad którym się zastanawiałem, ale jednak nie. I w ogóle mam za dużą kierownicę i moja postać ma kolano w niej, także super. Yy, mamy klejnota, którego myślałem, zastanawiałem się nad nim, ale mówię nie, bo jest taki matowy dosyć. Mamy sześciostrzałowca, czyli mamy po prostu, nie wiem, magazynek od jakiegoś tam rewolweru. Mamy pistolet, czyli mamy... W sumie co to jest? No to jest pistolet bez pistoletu. Ciekawe, czy jak się naciśnie ten spust, no w sumie nie da się tego zrobić. No ale ciekawi mnie, czy gdybym nacisnął ten spust, to na przykład byłoby to jako sprzęgło. To by było fajne akurat. I dalej mamy pompę Peace Wasser, niemiecką z tego co widzę. No ale co, do czego to jest pompa? Nie wiem, do pompowania tych hydraulicznego zawieszenia, czy, czy... No raczej nie, więc dobra, tym się nie przejmujmy. Oczywiście co do plakietek, yy, to sobie takie z tyłu dajemy. I właśnie miałem sprawdzić tą yy, plakietkę Los Santos. Los Santos. Los Santos, czyli niskie święta. <laughs> Yy, mamy San Andreas, neon. O, i to fajnie wygląda, on się tak lekko świeci. Shubi jeden trzy trzy jeden, pan tutaj. Wiedziałem, że wreszcie ktoś mnie rozpozna. No to napiszemy mu coś miłego. Nie, napiszemy mu na T. Napiszę gdzie. Może mi powie, gdzie jestem, bo, bo, bo ja nie wiem. P L. <laughs> A, już myślałem, że ktoś mnie rozpoznał, a on po prostu... Kurde, no ja już taki się, tak się cieszyłem. No nie, no dobra. Mamy Los Santos albo mamy San Andreas. Damy sobie San Andreas, bo taki styl chciałem utrzymać. jedenaście tysięcy. Super, no jedenaście tysięcy za plakietkę neonową z tyłu to jest naprawdę świetne. No i mamy subwoofery z tyłu, takie fajne, czy subwoofery w sumie? No tak, mamy takie głośniczki z tyłu, które też chciałem, bo, bo pasowały, po prostu, bo pasowały. No i kolor światełek w środku też czerwony, żeby takie wszystko było dopasowane. Mamy hydraulikę, no i za dwieście pięćdziesiąt tysięcy możemy sobie kupić pompy, k-, dzięki którym nasze auto będzie skakało i będzie fajniejsze i będzie miało w sumie, z tego co widzę, one są ustawione poprzecznie, tak? Czyli prawdopodobnie będzie można skakać jednocześnie W górę i w bok, coś w tym stylu, no przynajmniej nie są ustawione tak prosto jak te, które mamy. Rząd dwa razy dwa i V, czyli być może, wiecie, przód do... przód i prawo, przód i lewo, no i tył i prawo to nie wiem. No ale w sumie fajnie to wygląda całkiem. I kupiłbym sobie te pompy, gdybym miał tyle pieniędzy, ale nie mam. Nawet jak spróbuję, to... to nie, nie chcę odwiedzić sklepu. Więc klaksony i teraz klakson, które chcielibyście zobaczyć, czyli klakson San Andreas. Taki przypominający tą nutkę San Andreas i z Liberty City. Tak. Tak jest. G T A cztery i G T A San Andreas, czyli klaksony, które po prostu mm, mają muzykę w sobie, tak bardzo fajnie to wygląda. Dalej mamy maski, czyli mamy... Dostałem S M S a. Mamy ten otwierany wlot powietrza, który, przez który nie wlatuje powietrze. Mamy wentylowaną machę. W sumie, gdzie ona jest? Aha, tu mam takie małe wlociki. I w sumie ta byłaby najładniejsza, ją bym najbardziej chciał, ale nie mam odblokowanej, ponieważ muszę mieć dwudziesty trzeci poziom, a mam dziesiąty. No, jeszcze trochę gry przede mną. E, mamy dalej, aha, no i mamy wlot powietrza potrójny, czyli kolektor wylotowy, który jest taki brzydki, taki ogromny i taki wielki, że ja bym go nie dał na swoje auto, no spójrzcie, jak to wygląda, no, no nie. I pojedynczy, który jest już ładniejszy, ale no wielkością jest tak jak e, trzy głowy mojej postaci. W sumie, no jak trzy głowy. Spójrzcie, że gdyby na żywo był taki kolektor, kolektor jest wielkości może, no nie wiem, takiej, no nie? Tak sobie już myślę, no ale nie, nie, mi to nie pasuje. Co do grilla mamy jeden niestandardowy, który mi się nie spodobał, więc go nie użyłem. Możecie mi powiedzieć, czy to jest ładne, czy nie, ale mi się to nie podoba. Błotniki mamy jakieś szperacze, czyli... Hmm, nie wiem, do czego służą szperacze, być może do ozdoby, albo być może, nie wiem, do wykrywania nierówności. Sądzę, że nie. No ale i tak trzeba mieć dwudziesty level praktycznie. Możemy mieć bombę stacyjkową i bombę zdalną, które nie są potrzebne, ponieważ no, nie chcę wybuchać swojego auta, jak dobrze wiecie. Wydech to już wam mówiłem, silniczek no to już też przerabialiśmy, więc chyba już wszystko zrobiliśmy, co trzeba było. Teraz tak sobie jeszcze spojrzę, czy rzeczywiście ten gaźnik, czy go zmieniać, czy nie. No tak w sumie fajnie byłoby mieć jeszcze to przerobione. Może jakby już wydawać na to auto, to wydać już wszystko, co mam. Znaczy, hmm, no nie wiem, no. No tak się nie przekonuję do tego, więc... Hmm. Dobra, na razie nic nie kupujemy, ponieważ no po prostu nie mam ochoty. A, jeszcze chwila, pancerz, czyli no pięćdziesiąt tysięcy za to, żeby auto mniej się niszczyło. Hamulce, no to to nic. I zderzaki, słuchajcie, przedni miałem fabrykę, też jest fajny, słuchajcie, też mi się podoba, ale jednak ten jest lepszy, jest taki bardziej lowriderowy. Tylni to samo, kolorowy oczywiście.
No i co, nadwozie, nadwozie, a no i tak, zbiornik paliwa, jeszcze jedna rzecz, czyli możemy sobie pomalować zbiornik paliwa, dać go taki większy z tyłu zbiorniczek, czy też osłonkę na zbiornik. I chromowany, ale no to nie jest potrzebne, kupiłem sobie czerwony, żeby pasował, który kosztował tam chyba z sześć tysięcy, a teraz oryginalny kosztuje cztery tysiące, więc nie opłaca się go kupować. Więc to by było na tyle z tunera, wychodzimy sobie już, dziękuję, tak, przerobiłem, dałem trzy tysiące i dałem trzydzieści tysięcy za, nie wiem, byle co. No i teraz spójrzmy sobie, o, fajny ten neon, spójrzcie, jak fajnie wygląda. Ja też nie wiem, jak się otwiera maskę tyl i tylni bagażnik, znaczy i bagażnik po prostu. Mm, ale wiem tyle, że możemy sobie jeszcze poskakać, słuchajcie, więc... O, o, no i skaczę, skaczę, patrzcie, o, jest. No udało się, mówiłem, że jak wyjdę z tunera, to będzie skakał. No teraz skaczę, a wcześniej nie skakał, no i dlaczego? No skacz, skacz, o, widzicie, jak jumpuje, a z przodu? Z przodu też. A być może te pompy się zbagowały i wiecie, o co chodzi. I po prostu kiedy robię to, co robię, to te pompy jakby używam i tej pompy, którą miałem. No nie wiem, no bo spójrzcie, co on robi, jak jest zarąbiście, no to mi się strasznie podoba po prostu. I teraz, o kurde, ale wysoko. Fajnie by taki zrobić drift montaż, jak robił Ken Block, że pod nim by przyjeżdżał inny samochód i wiecie, kiedy ja bym skakał, to pode mną by ktoś driftował, ale kurde, ale faza, nie? Podoba mi się to. Dlaczego tak się nie da cały czas? Być może, nie wiem, musimy wcześniej nie jeździć czy coś, o. Więc możemy sobie jeszcze na boki oczywiście, więc raz, dwa i wyłączamy. Okej, więc na samym końcu spróbuję jeszcze znaleźć kogoś w sesji, kto ze mną poskacze, więc może napiszę nawet coś. No i tak chwilkę sobie poskakać z kimś byłoby całkiem przyjemnie, całkiem sympatycznie, słuchajcie, bo jednak no samemu skakać lowriderem, no to co, przed dziewczynami się możemy popisać? No możemy, ale nie jest to jakoś... O kurde, ale faza. Nie jest to jakiś super. Patrzcie, że możemy jechać wysokim autem, możemy mieć wysokie auto i możemy jechać, słuchajcie, obniżonym. O ja, no nie, dobra, to jest świetne. O. I aż szuramy o powierzchnię, no kurde nie, ten update jest świetny. Ten update jest po prostu... No mamy taką furę, jeszcze możemy sobie szurać o podłoże, po prostu możemy mieć niskie, fajne auto. No więc świetnie, teraz ja poproszę jedną osobę, żeby jednak ze mną... O, i patrzcie, mam jeszcze świecące głośniki, no po prostu gdybym miał te dwa miliony, czy też milion, to kupiłbym sobie jeszcze jednego lowridera, tego bym ulepszył, no wszystko bym zrobił, co bym chciał. No więc co, chwilę sobie jeszcze poskaczemy i będziemy się żegnać. No widzicie, co wy-, jak to wygląda, ja się wożę po mieście normalnie o tej porze.
Tym bardziej, że jest noc, to w ogóle przydałoby się jakąś gangsterską dzielnicę odwiedzić, ale no na chwilę obecną być może nie. Więc poskaczemy sobie, no i to by było na tyle, słuchajcie. No jeszcze taki szybki jump. Uwaga, wyjdziemy sobie tutaj. Zrobimy sobie jumpika. No auto jest świetnie przerobione, bardzo mi się podoba. Już możemy? No w sumie... Oj, widzicie, tutaj mniej skacze. No, a nie, dobra, tutaj już więcej skacze. Nie rozumiem, może na początku po prostu to było jakieś, no nie wiem, niepotrzebne. Spójrzcie też na postać, jak mu głowa lata, no w sumie no logiczne, nie? O, tu się widzicie, roz, rozhulało się moje auto i widzicie, że lepiej jeździ, znaczy lepiej skacze. Mm, próbuję jakoś rozbujać, aha. No dobra, no niech będzie, niech będzie, słuchajcie. Więc no na razie sobie tyle poskakaliśmy, bo nikogo w okolicy nie ma. Spójrzmy sobie na mapkę. Czy jest ktoś, z kim moglibyśmy poskakać? Ym, no nie widzę tutaj żadnego gracza, który jakoś byłby chętny ze mną poskakać. W sumie mam powyłączane. Mam powyłączane i powyłączane ikonki graczy, więc nie dziwić się, że ich nie widzę. Wjeżdżamy sobie w ciemną uliczkę. No tu jest świetnie, świetnie. Obniżymy sobie na chwilę nasze autko. O, o, jest idealne miejsce na, na lowridera. Albo w ogóle do kontenera bym sobie wjechał. Spójrzmy sobie, czy do niego jest wjazd i wyjazd. No wjazd jest, wyjazdu nie ma zbytnio. Więc może nie, nie róbmy tego, bo jeszcze sobie uszkodzimy auto. I teraz tak, niziutko, chwila. O, tak. O, i w ogóle skacze, patrzcie. Chwila. Ja nie mogę, co się dzieje? Nie, no ten update jest genialny. On może jeszcze wyżej skakać, słuchajcie, więc no szacun, szacun, także no to by było na tyle. Chciałem pokazać, pokazałem. Y, oczywiście jeśli chcecie jeszcze jakieś odcinki z G T A Online, to piszcie, łapkujcie w górę. No to by było na tyle na chwilę obecną, no kurde, jaram się, jaram się tym update'em, mimo tych bardzo, bardzo drogich rzeczy, rzeczy, części i tak dalej, to i tak jest świetnie, także do następnego po prostu i spotykamy się w następnych odcinkach. Już szykuję karbona, więc się nie przejmujcie. No i co, do następnego. Cześć!